Cześć, witajcie na kanale HIT czy KIT i takie szybciutkie ogłoszenie, zanim zaczniemy odcinek. Ja wam wysyłam dzisiaj info, że no, miałem pod filmikiem 0 łapek w górę, teraz mam 5, więc dziękuję tym, co dali i proszę was, dawajcie, bo mamy aż 100 subskrybentów, a 5 łapek w górę to jest naprawdę mało. Nawet nie połowa, no ale myślę, że z czasem będzie tych łapek w górę więcej. No to co? Dla przypomnienia, jeśli ktoś nie oglądał, budujemy ten taki tutaj duży zestaw. Jest to Świątynia Bezkresnego Morza. Zapraszam do poprzednich odcinków. Jeśli nie widzieliście, ja wam wysyłam link tylko do odcinka poprzedniego, czyli trzeciego z tego budowania. I w trzecim znajdziecie link do drugiego, a w drugim do pierwszego, więc powinniście sobie wszystko znaleźć w opisach, tam macie. Oraz link do tego zestawu i w atrakcyjnej cenie również znajdziecie w opisie, jak zawsze. No i co? Zbudowaliśmy już naszą legendarną Wojirę, tego takiego węża. Jest on prześwietny. Mamy tutaj też amulet, perłę, tego takiego merlopa, statek Kaja, no i figurkę Kaja. I była to cała pierwsza instrukcja. I co? Dzisiaj już zabieramy się za drugą. Pierwsza ukończona, ona była w ogóle tak poziomo, dziwnie. No i dzisiaj robimy już instrukcję numer 2. I będzie to już worek czwarty i zaczynamy budować świątynię. No to co? Zapraszam!
Dobra, dzisiaj zaczęliśmy już budować naszą świątynię i powiem Wam, że zajęło to dużo czasu, a mamy takie małe schody. <laughs> No ale trudno. Będziemy jutro ją sobie dalej budować i z tego co widzę będzie figurka Nii. Więc prześwietnie. Bardzo się cieszę. No i w sumie no mamy już tyle. Dosyć dużo. 4 worki. Powoli zbliżymy się do połowy. Bo myślę, że tak 4,5, czyli jak już zaczniemy piąty, to będzie połowa. No więc no tylko tyle do powiedzenia. Myślę, że Wam się podoba ten zestaw. No i niebawem sobie go skończymy składać. Będzie recenzja i dołączy nowa playlista. Myślę, że fajna. No to co? Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie o łapce w górę.